Siemaneczko, z tej strony Tuba. W tym wideo będziemy porównywać wielki komputer P C kontra smartfon. Rendering. Na P C używamy Vegas siedemnaście CUDA cztery K trzydzieści klatek na sekundę. Na telefonie Video Maker, no, okej. Również cztery K trzydzieści klatek na sekundę. To samo wideo. sześć minut trzydzieści trzy sekundy. To równocześnie musimy kliknąć start. Render. A, dobra, mniej więcej da-, daliśmy troszkę fory komputerowi. Minimalna. Jakaś reklama się włączyła, bo program jest darmowy. Możesz go kupić. W ten czas nie będzie reklam. Reklamy sobie wyłączymy. Tu już jest trzy procent. Tu mam jeden. Tu już jest pięć. Ty, no jak to jest możliwe? Tu już jest dziesięć. Tu jest trzy. Dobra, tu już mamy połowę. pięćdziesiąt pięć procent, tu jest czternaście. Chyba dziewięćdziesiąt dziewięć. sto procent. Zakończone. A na komputerze jest trzydzieści dwa procent. No, jak to jest możliwe? Jak ta CUDA chodzi, jak to jest już dziewięćdziesiąt procent procesora, a grafiki jest, no tak skacze to, to sześćdziesiąt, więc trzydzieści trzy procent. Dobra, wyłączmy to. Sprawdźmy, czy jest na pewno włączona CUDA. Properties, video. No jest. Optimal, widzisz?
No powiedz mi, że ten Vegas to taki program byle jaki, nie? No dobra, Adobe Pre-, Premiere Reader, najnowszy dwa dwadzieścia, wydałem na niego kupę szmalu. Eksport. Ile zajmie? pięć pięćdziesiąt. I stoi na tym pięć pięćdziesiąt, patrz, on procenty idą, ale on się nie cofa. dziesięć. Dobra.
To, to samo wideo. I jakość tego wideo wyrenderowanego jest identyczna. Szok. I niedowierzanie. Napisz w komentarzu, co o tym myślisz.